Cześć i witajcie, z tej strony TheProSPL oraz dzisiaj ze mną Matoder.
No siema.
To jest nasza... To jest nasza nowa seria lawowy Survival. Lol, lol, dobra.
Survival.
Dobra, no. Mamy tutaj zasady na tabliczkach, ale że my za bardzo nie mamy Optifine'a. Lol, dzisiaj nic nie umiem wymówić. To spisałem to na notatnik.
O,
Dobra.
mam teraz skrzynkę.
Zgrzydga! Ja biorę.
To za...
Okej, łóżko teraz mamy takie fajne. Okej, to ja robię. Zrób crafting. Okej, liści nie niszczymy, żeby same wyleciały i były sadzonki.
No.
Zgrzynka! <gasps> Wiaderko z lawą i wodą.
Ja chcę!
Zrób crafting. A ja to zamuruję tu.
Oby chodziło. Mam nadzieję, że trafię robić.
Okej, przydałoby się coś do spalania, bo mamy żelazo. Yeah. O to chodziło. Co mogę jeszcze z kobla zrobić? Teraz próbuj. Yo!
Widzisz?
Yo! Fuhu! Uhu! <laughs> Jest, mamy 3. To teraz tak, zrobimy. Zrobię patyki. O, można. Nie wiem, czy skrzynkę opłaca się robić?
Myślę, że nie. Można zebrać jedynie, wiesz.
Patrzę się, czy są sadzonki. Jeszcze mi zostało trochę kobla. Dzisiaj będziemy...
Ile masz sezonek?
<gasps> Ja mam 19 kobla. O, i mam je dla ciebie.
O, mam sezonkę.
Mam je dla ciebie.
To zrób. O, dzięki.
Dzisiaj będziemy szli do tamtej dirtowej kuli. Ale nam za to potrzeba dużo kobla do tego.
Tak. To weź ty już masz tu kilof, a ja zniszczę ten, żeby było żeby były...
Ja już mam kilof żelazny jak coś.
Kilof?
No a jak my w dół pójdziemy?
Nie wiem, czy jakaś będzie.
Mam 3 sadzonki już.
Jak my w dół pójdziemy, lol.
Ej, ale co to jest coś ten? Z gravelu.
Z gravelu?
O.
Nie wiem.
Ile tych liści? O, kolejna sadzonka.
Nie wiem, ale zostaw, no ale... Jak my zejdziemy w dół?
Nie wiem.
Coś nie wiem.
Mam nadzieję, że jakoś zejdziemy.
Chyba, że pójdziemy do tej ściany bedrockowej z tej ściany jakoś, nie wiem.
No, trzeba byłoby tak. Chyba że
Tyle mi kobla starczyło.
wodę wpuścić, coś takiego.
Co?
Chyba że wodę wpuścić.
No ale no to wtedy pójdzie na lawę, to będzie lipa. Masz kobla?
12.
To daj trochę. To znaczy daj. Za blisko zrobiłeś chyba.
To.
Wziąłem? Mam 9, dobra.
To ja sobie zrobię kamienny kilof.
Okej. Dobra, to idziemy do tego bedrocka i zrobimy od tego bedrocka.
A ja tutaj pokopię nam kobla trochę i spróbuję to jakoś przyspieszyć.
Okej. Czekaj. Jakbym skoczył, to bym deadł. Kurde te... O, chodź, idziemy spać.
A ja nie wiem, czy by teraz się coś nie stało, bo tutaj powiększyłem o dwa w dół.
Nie powiększyj, zostaw tak na razie.
No bo chciałem to przyspieszyć, ale nie, dobra, mam to.
No chodź. Okej, dobra. Ja to łóżko to zniszczę, bo mi za bardzo przeszkadza i... Okej. I zrobimy je tu.
Sprawnie.
O. A ten kwiatek zrobi się tu.
Ty, jak szybko kobl wyskakuje. Pa.
Ile masz?
10.
Ja mam 2. 3. Dobra, idę z tymi trzema zaszaleć. <laughs> Żebym tylko mnie nie zlagowało i żebym nie spadł. 1, 2, 3.
Tak jak stoi, to szybko leci.
Kobl.
Stój tam, bo szybciej leci.
Daj mi tego twojego kobla.
Złapałem to, mam 30, wow. Nie, nie biegam, nie biegam tak. Zapomniałem, nie mogę tak biegać. Akurat starczy do tej ściany z bedrocka.
Cieszę się.
Co?
Cieszę się.
To dobrze.
Mam 25 kobla.
Dobra, no opanowałem sytuację.
Co tam się stało?
Prawie spadłem.
Mhm.
Dobra, zabrakło mi kobla, ale już jakieś takie lipne schodki są.
Dobra, idę ci przynieść kobla.
Łop, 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 łop. Kurde, nie złapałem.
Mam 38.
O to już chyba starczy. Pa, jakie schody zrobiłem.
Parkour. <gasps> Fuck. <laughs>
Czekaj.
Weź tepnij.
Czekaj, idę do kuli.
Nie, nie, nie! Nie, nie! Nie chcę zobaczył na serwo.
Mówię, czekaj, idę do kuli. Czekaj. TP matodert hepros.pl.
Czekaj. <laughs>
Dawaj.
Czekaj, bo mam koniec transmisji. Dobra, raz, dwa, trzy.
2. Ile masz HP? Woda, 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 woda. <laughs>
Masz.
Ciekawe, co będzie w tej kuli z dyrtu. A tu diaksy. <laughs> Bym się ucieszył, a ty?
No.
Będę hardcorem, skoczę.
Jest.
Ze schodka na schodek. Na schodek.
<laughs>
Dobra, teraz robimy tak. Lol. Jak to wykombinować teraz? Nieźle. Ty fajne te schody wyglądają. <laughs> Żyję!
Cieszę się.
Skoczyłem z tego.
Wszystko kobla mam. Mam już 30.
To dobrze, bo się przyda.
No nie wiem, może starczyć.
Ale to już do kuli?
Co?
Do kuli?
No bo ja już jestem na tej kuli i teraz robię tylko schodki, żeby wejść na te schody, co ja robiłem. O! Starczyło. <gasps> Ale tu zrobię tak. O!
Kilof mi padł.
I tu dla bezpieczeństwa zrobię... O, dobra. Trochę to... Jestem tu. Teraz patrzymy się, co tam jest. Spawner!
Idę do ciebie. No dobra, to już niszczyć można tabliczkę, nie?
Ta, znajdź spawner, czyli zadanie 21. Czy jedzonko, jedzonko będzie. O, 3 jedzonka z jednej świnki. Okej. Ej, jak jest pochodnie, no nie? To widzę, się normalnie spawnią. To ja sobie pożyczę te pochodnie. Te kilka tylko. A stąd widzę, że też potrzeba wyjść. O! No!
Czekaj, może tutaj... Odejdź, odejdź.
O, 2 serca.
Zostało ci?
No, już mam 13 żarełka.
Slajmy słyszę.
Ja idę upiec.
Trzy wylatują. To masz koble ode mnie.
No. Kobla, po co mi kobl?
Nie wiem, masz.
A masz może deski? Coś do...
Nie, w piecu tam jest.
Okej.
To ja sobie tutaj trochę pozbieram jedzonka.
O. <laughs> Jak te schody wyglądają.
Ładnie. O.
Ty, mam nadzieję, że tu nie dednę z głodu, bo jestem nad lawą. <laughs> To biegnij, biegnij, Adaś, biegnij.
<laughs> A ile masz HP?
2.
Widzę cię. <laughs>
O, mam deski przy sobie. Dobra. Trochę...
Ej, słyszę slajma.
No, tu się cieszę.
Za bedrockiem.
No to płaski teren tam jest, no to się nie dziw. Okej. A po co nam ten skrzynki chciałem robić, jak tu mamy skrzynki?
No mamy.
Ja sobie tą wezmę. Stop!
Spadłeś?
O właśnie. <gasps> O, dobra, nie, nie.
Fuck, fuck! Abym spadł.
Cześć.
Cześć.
What the fuck, to tak boli. Dzięki. Dobrze, że mi się...
No, myślałem, że masz szałę.
Ty, stary! HP mi się zregenerowało bez żarcia. Dzięki.
No bo myślałem, że masz ten, pełne. Ale śmieszne.
No, bardzo śmieszne, bo dedłem.
<laughs> No.
Nie.
No.
<laughs> O, dobra.
Nie mogę wykopać.
Nie.
Jeśli jeszcze raz, to cię zabiję.
Sorry. Nie.
I coming to you.
Nie. Ej, nie, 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 nie. Nie!
The prospect hit the ground hard.
Ej, stary. Mój kamienny kilof. Żelazny znaczy.
Lawa się nim pocieszy.
Oddawaj mój miecz.
Nie
Oddawaj mój miecz. Moje żarcie.
Nie mam.
Bo cię zabiję. Dawaj moje żarcie. A tutaj jest. Szkielety, trzy szkielety, trzy szkielety, trzy szkielety.
Spadłem do lawy, tepaj!
TP, Matoder, TheProSPL, no.
Fuck, mam 2 HP!
Tu lepiej tu nie wchodź.
Idę twoje tam znaleźć się.
What the fuck, trzy szkielety.
Co ty?
No.
Czemu?
A bo ten, patrz, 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 jak patrzy na mnie, patrz jak patrzy, on patrzy. <laughs> Nie traficie. <laughs> I co? <laughs> Strzelają w siebie, debile. <laughs> Jak to wygląda? <gasps> O, what the fuck? To były żarty. No, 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 no!
No, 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 no.
<laughs>
<laughs> Ty, z tego trzeba zrobić najlepsze momenty, ty.
O, pi, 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 pi. O, świnki. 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 O. Drrr.
Arr, idę cię zabić.
Hej. O, mam 5 kości. To se zrobię.
Arr.
Mączka kostna. Mączka kostna. Mam strzałę w głowie.
Arr.
Mam strzałę. Nie bij mnie, cieciu.
Się wystraszyłem. <laughs>
Mam strzałę w głowie.
Zaraz będziesz miał miecz w głowie.
Już nie boję się.
Gonię cię!
Tum, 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 tum.
Nie!
<laughs> Idę upiec mięsko.
I kill you!
Idę upiec mięsko. <laughs> Czekaj, gdzie to są? Jest. Pal się. Ej, możemy zrobić farmę.
Ustawiłem sobie spawna.
Spawn. Nie ma spawna.
Ja sobie ustawiłem spawn.
Nie. Ej, możemy zrobić farmę, słyszysz?
Czego?
No.
Nie wiem.
Zboża.
Czego?
Zboża.
A po co?
Dla... <gasps> Nie, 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 dobra, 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 pół serca, lol.
LOL.
Fuck.
LOL.
O, a to będzie moje miejsce na spanie.
Jabłko mam.
No nie, bo ja mam mało HP.
A no bo się wystraszyłem. Czy tam uszny zero? Okej.
Idę oświetlić ten.
Ten co?
Żeby tam się szkielety nie respiły.
A po co?
Marco Polo. Haha, nie masz do...
Daj mi jedną kość.
Nie mam kości już.
A gdzie masz?
Ja już mam tylko mączki kostne.
No to właśnie daj mi.
No to weź mnie tam tepnij.
Nie, to idę do ciebie i mi daj, rzuć mi.
Łap. Fuck!
No ej!
<laughs> Czekaj, sorry.
Daj, rzucaj. Dobra, jedną chcę.
To masz 15.
Nie chcę. Mam 8.
Ja 12.
Przyznać.
Jak masz 8?
Jest to spała, ludzie. Ej, w tym miejscu, w tym miejscu!
Czemu?
<laughs> To będzie nasz ten domek na drzewie. No, parkour! Nie! Świniu!
Nie, domek!
<laughs> Dobra, tym akcentem będziemy kończyć pierwszy odcinek z Lawowy Survival!
Cześć!
Cześć, o, aktor.